Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Netto z nowymi promocjami, oczywiście od nowego tygodnia. Jak zawsze znajdziemy w Netto promocje i okazje na każdy dzień. A dlatego, że nowa oferta Netto zawsze przynosi korzyści dla naszego portfela oraz, co najważniejsze, atrakcyjnych cen. A jeśli miałbym Państwu coś polecić od siebie, to będzie to bez wątpienia polędwiczka wieprzowa, ziemniaki wczesne, a także wędzonka bigosowa. I również produkty nabiałowe bez laktozy. W Netto na pewno każdy znajdzie z nas coś dla siebie oraz w wyjątkowych niskich cenach, czego Państwu oczywiście życzę udanych połowów cenowych, a także udanych zakupów, miłego dnia oraz zachęcam też Państwa do subskrypcji naszego kanału Gazetki Sklepowe. Dzięki i pozdrawiam.